Kim jest metodyk i jakie są jego główne zadania? Wbrew pozorom to pytanie nie jest znowu aż tak trudne. Metodyk jest osobą, która w szkole językowej odpowiada przede wszystkim za wysoką jakość nauczania. Ma kilka swoich instrumentów, dzięki którym może wykonywać swoją pracę doskonale. Najważniejszym z nich będzie wspieranie lektorów. Metodyk najczęściej pomaga lektorom się rozwijać na różne sposoby. Poprzez szkolenia, podsuwania wartościowych materiałów, ale też poprzez kontrolę ich pracy, na przykład poprzez hospitację. Ale o hospitacjach jest osobny filmik, w którym możecie dowiedzieć się tego, czym one są i jak wyglądają. Metodyk jest też osobą odpowiedzialną za funkcjonowanie wszystkich programów nauczania w szkole. Tak naprawdę to, czego uczą się Wasze dzieci podczas zajęć, zależy w dużej mierze od metodyka. To wszystko zostało już wcześniej ustalone, spisane, rozpisane i nie ma tutaj miejsca na przypadek. Wszystko jest dokładnie zaplanowane. Metodyk będzie też osobą, która wprowadza do szkoły różne innowacje, czy też w zakresie właśnie programów nauczania, nowych narzędzi, nowych gier i zabaw, czy na przykład nowych programów. Dlatego też miło jest nam powiedzieć, że Ignatki to jedna z najbardziej zaawansowanych pod tym względem szkół w Polsce. Metodyk ma też za zadanie tworzyć kanały kontrolne dla uczniów oraz tym samym kanały komunikacyjne z rodzicami. Robi to na przykład poprzez raporty semestralne uczniów, z których możecie się, drodzy rodzice, dowiedzieć, w jaki sposób wasza pociecha radzi sobie na zajęciach, jakie poczyniła postępy i gdzie być może jeszcze są jakieś drobne elementy do poprawy. Miło jest mi powiedzieć, że w Ignatkach funkcjonuje cały system metodyczny, co oznacza, że wszystkie te zadania nie skupiają się wyłącznie na jednej osobie. Ja jestem częścią tego systemu, nazywam się Ola Marchwian, jestem konsultantem metodycznym, co oznacza, że wspieram szkoły w wdrażaniu nowych rozwiązań, zarówno metodycznych, jak i organizacyjnych, no i często podejmuję się też zadań tak zwanych niemożliwych. Na pewno spotkamy się jeszcze w kolejnych nagraniach, dlatego mówię Wam nie do widzenia, a do zobaczenia.